Siemano, z tej strony Gasygilas, a dzisiejszy odcinek to będzie specjal na 75 subów i wiem, trochę się spóźniłem, ale po prostu długo nie wchodziłem do Pet Simulator 99 i całkiem o tym zapomniałem, że takie coś zrobiłem. A nagrodą za ten specjal będzie właśnie taki Steel Dragon, który kosztuje, prędzej kosztował jakoś 500-600 tysięcy gemów, a teraz kosztuje aż 805 tysięcy gemów i jest ich 29 600 na existów ogólnie, więc bardzo jakby mało, można tak powiedzieć. I też jest bardzo nawet drogi, więc się opłaca go zdobyć. A właśnie, żeby go zdobyć, trzeba zostawić subskrypcję z dzwonkiem na tym kanale, zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu wystarczy napisać słowo, niech to będzie słowo subskrypcja i właśnie wtedy możecie dostać tego Steel Dragona. I trzeba jeszcze podać swojego maila, znaczy nie maila, tylko nick w komentarzu, nick z Robloxa, oczywiście ten pierwszy, na przykład ja sobie nie zmieniłem, więc mam tylko ten jeden, ale ten tutaj niżej, jak ja tutaj mam Gasygilas, no to ten musicie też podać w komentarzu i napisać słowo subskrypcja, a ja wtedy wam go wyślę tutaj przez mailboxa, że wtedy będziecie mieli tutaj w giftach właśnie go pokazanego. Tylko pamiętajcie, żeby tutaj nie mieć, jak mam to włączone teraz sobie, to musicie mieć to wyłączone. To też trzeba mieć wyłączone. To nie wiem do końca co znaczy, ale chyba nie. A tak, to też to można mieć włączone, ale nie trzeba. A to trzeba mieć wyłączone, z tego co kojarzę. No czy jakoś tak, nie wiem. To lepiej też mieć wyłączone w razie co. No i tutaj musicie mieć to włączone, z tego co kojarzę. Ale nie, to jednak nie. Możecie mieć to wyłączone, ale te wszystkie możecie mieć włączone, jak chcecie. Ale tamto jedno musicie mieć wyłączone, bo jak będziecie mieli to włączone, to wtedy nie będę mógł wam tego wysłać. I tutaj, a tak to wam myślę, po prostu tutaj wpiszę waszą nazwę, tutaj napiszę gratulacje za wygraną, no i dodam wam tego peta i przy okazji jeszcze dam wam, może to jest mało, no ale 5000 gemów, zawsze coś tam będzie, 10 i tak muszę wysłać, żeby wysłać w ogóle maile, więc co, ja będę się z wami żegnał i siemano!